Komisja Europejska będzie musiała zapłacić 400 euro odszkodowania i wbrew pozorom nie za to, co myślicie. Pewien obywatel poskarżył się do sądu Unii Europejskiej, że Komisja transferuje dane obywateli do Stanów Zjednoczonych. Była kiedyś pewna strona, która była hostowana na serwerach Amazonu. Obywatel zauważył, że gdy wchodzi na stronę, jego dane są transferowane na serwery znajdujące się w Stanach Zjednoczonych. Komisja zapewniała, że wynika to z lokalizacji użytkownika. Jako że wykrywano, że IP prawdopodobnie jest w Stanach, to przekierowano tego użytkownika do instancji znajdującej się w Stanach. Druga sprawa, strona komisji umożliwia zarejestrowanie się na konferencję i użytkownik wybrał opcję zarejestrowania za pomocą konta Facebook. Po zalogowaniu się na konto Facebook zauważył, że jego dane IP i metadanych zostały przetransferowane do Facebooka, a Facebook znajdował się w Stanach Zjednoczonych. Czemu sądzę, że się zdziwicie? Bo wcale nie było to naruszenie RODO, bo organy Unii Europejskiej posiadają jakby swoją własną implementację RODO, które przepisy są bardzo podobne, ale dotyczą konkretnie działania instytucji unijnych. Czy teraz sam możesz wnosić o odszkodowanie za transfer danych do Facebooka? Nie do końca, bo dotyczy to pewnego okresu w historii, gdy uznano, że Stany Zjednoczone są niebezpieczne i żadnych danych tam transferować nie można. Teraz już to zmieniono. Co o tym sądzisz? Czy uważasz, że to absurd? Zostaw komentarz.